Idziecie w miasto, do znajomych, wiecie, że będzie tam alkohol, czysty alkohol. Pół litra, ja nie odniosę do domu. A ile powinno być? Co najmniej cztery. Nie ograniczajcie się w ilości jedzenia. Zobaczcie na moim przykładzie. Tutaj dziabnęłem, nie ukrywam, dwie ćwiartki cytrynówki. Do tego parę kielichów czyste jeszcze. Ale zjadłem. Tylko albo aż hamburgera. Z rydkami niedużo albo tak? I jeden kawałek jakiejś małej pity. I co się wydarzyło Z samego rana zobaczyłem na poziom glukozy? No i się zdziwiłem, nawet poniżej 70 mg na decylit. Hipoglikemia poposiłkowa. Pamiętajcie, żeby, a szczególnie cukrzycy, musicie pilnować i. Albo się badać na bieżąco, albo sporo podjadać, przekąsać, a najlepiej czymś tłustym, z białkiem. Obudzisz się rano, też sprawdź co się dzieje, czy ja się czuję fatalnie. Nie wiem. Gdzie czy... pan? Gdzie? Funkcjonariusz milicji? Na wódkę? W biały dzień? W godzinach pracy? Z największą przyjemnością.